W imieniu wiernych i duchowieństwa bronowickich parafii bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych na tę uroczystość, zwłaszcza gości, władze wojewódzkie, naszego miasta, parlamentarzystów, radnych. W czasie tej eucharystycznej ofiary chcemy modlić się w intencji naszej Ojczyzny, błagając jednocześnie Boga o rychłą beatyfikację czcigodnego sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Cieszymy się, że po zakończeniu liturgii w kościele będziemy mogli udać się na skwerek imieniem kardynała Wyszyńskiego i odsłonić na naszych Bronowicach jego pomnik w dzielnicy, gdzie kiedyś wygłosił swoje kazania do robotników.
Za chwilę odsłonimy pomnik kardynała Stefana Wyszyńskiego. Ja zapraszam pana marszałka Zbigniewa Wojciechowskiego, pana wojewodę Lecha Sprawkę, pana prezydenta Mariusza Banacha, Adama Głowacza, przewodniczącego Społecznego Komitetu Budowy Pomnika, panią dyrektor inżynier architekt Elżbietę Mącik, a także pana Jacka Sobczaka. Poświęcenia pomnika kardynała Stefana Wyszyńskiego dokona jego ekscelencja biskup Ryszard Karpiński, któremu towarzyszyć będą proboszczowie bronowickich parafii.
Módlmy się. Boże, Stwórco i Ojcze wszystkich ludzi, dziękujemy Ci za to, że dałeś nam opatrznościowego pasterza Stefana Kardynała Wyszyńskiego, prymasa tysiącleci. Błagamy Cię, otocz chwałą swojego wiernego sługę, który wszystko postawił na Maryję, i racz pobłogosławić ten pomnik, który upamiętnia jego heroiczną wiarę, całkowite oddanie się Tobie oraz jego męstwo wobec przeciwności i prześladowań, które znosił dla Twojego imienia. Pragnę jak najserdeczniej podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania i wybudowania najpierw tego skwerku imienia Stefana Kardynała Wyszyńskiego, a następnie odsłoniętego i poświęconego dzisiaj pomnika prymasa tysiącleci. W szczególności dziękuję niestrudzonym społecznikom Bronowic, panu inżynierowi Adamowi Głowaczowi i panu Andrzejowi Szyszko, przewodniczącemu zarządu dzielnicy.
Ekscelencjo, księża, dostojni księża, panie wojewodo, wszyscy dostojni zebrani. 100 lat temu stał się cud. Cud nad Wisłą. Cud uratowania Polski, uratowania Europy, a być może i więcej. Zagrodziliśmy nawałnicy bolszewickiej drogę. Dzisiaj mamy piękną uroczystość powiedzenia kilku słów o naszym autorytecie narodowym, jakim był, jakim jest i jakim pozostanie prymas Polski, Stefan Kardynał Wyszyński.
Gdy odchodził, pamiętam, przyjechałem do domu rodzinnego, a pochodzę z Zamojszczyzny, z tych pól komarowskich, gdzie 100 lat temu ostatecznie rozstrzygnęła się bitwa polsko-bolszewicka. Bitwa o wolność, o wolność słowa i wyznania, o wartości. Bitwa o prawdę. I wtedy usłyszałem w domu rodzinnym, bardzo ciężko chory prymas Polski odchodzi. Z rodziną, z rodzicami. Tak bardzo przeżywałem. Pamiętam to jak dziś. Odszedł, a tak go potrzebowaliśmy wówczas. Ale odszedł, pozostawiając swojego ucznia. Pozostawiając Karola Wojtyły, papieża Jana Pawła II, który podtrzymywał nas na duchu w walce o tą wolność. Był rok 42, maj i mała miejscowość pod Lublinem, Nasutów. Zjawia się mężczyzna. W tej miejscowości i dalej jest nagranie archiwalne. Proszę o puszczenie tego nagrania.
U nas w ogrodzie stojał krzyż drewniany. Patrzę, idzie jakiś pan i dłuższy czas stał. A ja tak sobie myślę, musi on się modlić, bo czego tak długo stoi. I on powiedział, bo niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, odpowiedziałam. Chodzi tutaj, chciałby wynająć mieszkanie na 3 osoby, nie na długo.
A jak babcia myśli, czemu właśnie wasze mieszkanie wybrał? Przez to, że krzyż stał?
Ano, ja tak myślę, mu się zdawało, że tu może ktoś nieszkodliwy mieszka. Przyszedł, był, mówię, miał dopiero 3 czy 4 latka, taki, przyszedł koło stołu, później wziął go po głowie, pogłaskał i mówi: Stefciu, ty jak urośniesz, to będziesz tutaj budował kościół.
Szanowni Państwo, to była połowa wojny. Bardzo trudno było podjąć decyzję, żeby kogoś obcego przyjąć pod swój dach. A jednak ci ludzie przyjęli pod swój dach. A ten Stefan to Stefan Gospodarek. Panie Stefanie, który miałeś wtedy 3 czy 4 latka, bardzo proszę o podejście. To jest syn pani Bronisławy Gospodarek, która mówiła o tym spotkaniu, jak się okazało, z przyszłym prymasem Polski. To był początek drogi naszego wielkiego prymasa na ziemi lubelskiej.
Pan Stefan, nomen omen, Stefan Gospodarek, który jest tutaj z nami, pamiętał o tym przesłaniu, które mu dał wówczas ksiądz Stefan Wyszyński, o przesłaniu budowy kościoła. Przybył do kurii, do księdza biskupa Pylaka, prosząc o pozwolenie na budowę kościoła. Poprosiłem pana Stefana Gospodarka z rodziną, żeby przybyli dzisiaj, bo to są świadkowie historii. Trzeba budować pomniki, spiżowe pomniki. One pozostają dla następnych pokoleń i one stanowią tą wartość pokoleń, które odeszły i są wartością dla tych pokoleń, które przyjdą. Jeszcze raz szczęść Boże i dziękuję wam wszystkim.
A ja zapraszam, kto będzie mógł przyjechać do Nastutowa, do najpiękniejszego kościoła w całej diecezji.
Proszę teraz pana wojewodę lubelskiego, pana Lecha Sprawkę.
Panie Marszałku, Panie Prezydencie, czcigodni księża, szanowni mieszkańcy dzielnicy Bronowice, dzielnicy Kośminka. Dzisiaj wielkie święto. Zwracam uwagę szczególnie na te wartości, które tak mocno łączą losy naszej ojczyzny z losami Kościoła, polskiego Kościoła i takimi osobami jak postać prymasa tysiącleci. Szanowni Państwo, mam wielki zaszczyt przedstawić Państwu słowa skierowane do uczestników uroczystości przekazanych przez prezesa Rady Ministrów, premiera Mateusza Morawieckiego. Szanowni Państwo, wspominamy dzisiaj wybitną postać naszej najnowszej historii, kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski. Gromadzimy się, aby odsłonić pomnik poświęcony jego pamięci i oddać hołd temu wielkiemu duchowemu przewodnikowi naszego narodu. Inicjatorom i organizatorom dzisiejszej uroczystości pragnę przekazać serdeczne pozdrowienia i zapewnienie o mojej pamięci. Kocham ojczyznę więcej niż własne życie i wszystko, co czynię dla Kościoła, czynię dla niej. Te słowa kardynała Stefana Wyszyńskiego były mottem jego posługi duszpasterskiej.
Był z nami w najtrudniejszym okresie najnowszej historii. Sam, więziony i prześladowany, potrafił stworzyć program odnowy moralnej narodu, który kształtował postawy Polaków przez pokolenia. Zawsze wiedział, gdzie jest prawda i sprawiedliwość. Całą mocą przeciwstawiał się marksistowskiej koncepcji społeczeństwa, bronił chrześcijańskiej tożsamości narodu, godności i praw człowieka. Aktywnie wspierał przemiany społeczne, które doprowadziły do powstania Solidarności. Był współtwórcą polskiej wolności. Dziękuję organizatorom dzisiejszej uroczystości za podtrzymywanie pamięci o tym, który kształtował nasze sumienia w mrocznych czasach komunizmu. Jako duchowy przewodnik dawał nadzieję, ożywiał wiarę i pokazywał drogę, którą powinniśmy kroczyć. Jestem pewien, że jest ważną postacią także dziś, w czasach poszukiwania trwałych wartości. Z wyrazami szacunku prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki. Dziękuję bardzo.
W imieniu władz miasta, również radnych Rady Miasta, podziękować komitetowi organizacyjnemu nie tylko za pomysł, ale za determinację. Po pierwsze, szanowni państwo, trudno nam się przyzwyczaić do myśli, że pewnie już dzisiaj większość Polaków urodziła się po roku 81 i że ten wielki autorytet dla nas, dla tych ludzi będzie przede wszystkim świętym w niebie. Marzy nam się, żeby wszystkie dzielnice Lublina były tak zintegrowane i stanowiły tak głęboko złączoną więzią społeczną wspólnotę, bo wtedy rzeczywiście łatwiej jest z państwem rozmawiać, łatwiej jest państwu budować drogi, szkoły itd., itd.
Szanowny Panie Wojewodo, Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Księża, chciałem w imieniu mieszkańców podziękować. W imieniu Społecznego Komitetu Mieszkańców Lublina, Bronowice, Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Kardynała Stefana Wyszyńskiego, Rady i Zarządu Dzielnicy Bronowice, mieszkańców serdecznie dziękuję biskupowi Ryszardowi Karpińskiemu oraz pozostałym przybyłym księżom za poświęcenie pomnika i uczestnictwo w tej pięknej, historycznym wydarzeniu dla społeczności naszej dzielnicy, miasta, województwa i kraju. Serdecznie podziękowanie kieruję pod adresem księdza doktora Mariana Dupy, proboszcza parafii pod wezwaniem Świętego Krzyża, za inspirację, dzięki której powstał na Bronowicach skwer. Dziękuję panu wojewodzie Lechowi Sprawce. Od samego początku był przychylny naszym inicjatywom. Dziękuję za popieranie naszych pomysłów. Dzięki pana pomocy, jeszcze jako posła RP, udało nam się Wybudować skwer rekreacyjno-wypoczynkowy na dzielnicy, Centrum Sportowo-Rekreacyjne Łabędzia, czy też szósty Komisariat Policji. To nie koniec naszych działań. Liczymy wciąż na pomoc, na pana pomoc. I tu prośba jest do pana wojewody, że zależy nam kolejnej inwestycji na skwerze Jana Pawła II, to przy ulicy Łabędziej, powstawienia nowoczesnego Centrum Kultury Bronowickiego imieniem Jana Pawła II. Prośmy oklaskami pana wojewodę, państwo. Dziękuję samorządowcom, Zarządowi Województwa Lubelskiego, radnym Sejmiku Województwa, a także prezydentowi Lublina Krzysztofowi Żukowi i Radzie Miasta. Pan marszałek Zbigniew Wojciechowski wspiera, doradza nam już od ponad 30 lat. Tu chcę na ręce pana marszałka również podziękować marszałkowi Stawarskiemu i wicemarszałkowi Michale Mułowi. Panie marszałku, dziękujemy za wszystko i liczymy też o pomoc Domu Kultury. Bijemy brawo, żeby słyszał cały Urząd Marszałkowski. Dzięki panu prezydentowi Żukowi powstał pierwszy Orlik w Lublinie. Dzięki wsparciu panu prezydentowi skwery rekreacyjno-wypoczynkowe. Dzięki wsparciu panu prezydentowi Żukowi powstała perełka dzielnicy i miasta, czyli Centrum Rekreacyjno-Sportowo-Turystyczne przy Łabędzi. Dzięki panu prezydentowi powstał szósty komisariat policji. I szanowni państwo, szczególnie oklaskami jest tu są radni nasi miejscy, radnym miasta Lublina. Dziękuję dyrektorom szkół i placówkom szkolno-wychowawczym za bardzo dobrą współpracę. Dziękuję również panu Witoldowi Wolińskiemu, prezesowi Magdo w Lublinie za wsparcie wszystkich działań. Dziękuję za trud, za wysiłek, za wsparcie nas pani dyrektor inżynier Elżbiecie Mącik. Dziękuję również firmie Podkarpackiej Pracowni Rzeźbiarsko-Artystycznej Arkada z Łowcy koło Jarosławia. Dziękuję serdecznie rodzinie Dulniaków, dziękuję członkom Społecznego Komitetu Mieszkańców Budowy Pomnika. Dziękuję wszystkim, wszystkim, wszystkim wam, państwo mieszkańcy z Bronowic, z Kośminka, z Lublina, z województwa i z kraju, bo bez was też by tego nie było. Kłaniam się nisko i jeszcze raz do zobaczenia przy następnej inwestycji i imprezie.